Kancelaria Kredytowa Feniks. Zapraszamy do naszego biura wszystkich zainteresowanych kredytami gotówkowymi, pożyczkami pozabankowymi, chwilówkami lub kredytami oddłużeniowymi. Przyjdź i sprawdź, o ile możemy obniżyć Twoje miesięczne raty. Zapraszamy. ZGIERZ, ulica Długa 44/46, lokal 4. Kancelaria Kredytowa Feniks.
Jest piątek, 18 grudnia, Emila Okupska. Witam i zapraszam na ostatnie w tym tygodniu wydarzenia Telewizji CENTRUM. A dziś w serwisie o rozstrzygnięciu plebiscytu ZGIERZANIN Roku, które Telewizja CENTRUM realizowała wspólnie z tygodnikiem Panorama Zgierska.
Spotykamy się dzisiaj oczywiście po to, żeby wręczyć nagrodę w plebiscycie, nagrody w plebiscycie na Zgierzanina roku 2015. Są z nami nasi laureaci.
A także powiemy o konferencji podsumowującej ŻYWE LEKCJE WOS-u, projektu realizowanego przez Stowarzyszenie EZG wspólnie z Urzędem Miasta Zgierza.
Żywe lekcje WOS-u jest to sposób na zaangażowanie młodzieży, żeby w sposób taki, tak jak nazwa żywa, mieli możliwość uczestniczenia w życiu urzędu.
Mieszkańcy Zgierza zadecydowali, komu przypadnie zaszczytny tytuł Zgierzanina roku 2015. Rywalizacja pomiędzy kandydatami trwała bez mała do ostatniej minuty głosowania. Wczoraj natomiast odbył się uroczysty finał plebiscytu oraz wręczenie tytułów.
O tytuł Zgierzanina roku 2015, czyli osoby, która najbardziej zasłużyła się w ostatnim roku dla miasta, rywalizowało 31 osób. Zgierzanie mogli głosować SMS-owo poprzez facebookową aplikację i na portalu naszemiasto.pl.
Spotykamy się dzisiaj oczywiście po to, żeby wręczyć nagrodę w plebiscycie, nagrody w plebiscycie na Zgierzanina roku 2015. Są z nami nasi laureaci, którzy w dniu dzisiejszym tę nagrodę odbiorą. Kapituła złożona z redakcji Panoramy Zgierskiej i Telewizji CENTRUM przyznała jeszcze 3 swoje nagrody. No ale oczywiście o tym, kto je otrzyma, dowiemy się podczas samej ceremonii.
W sumie oddano ponad 100 tysięcy głosów. Decydujący pojedynek rozgrywał się w czołówce pomiędzy prezydentem miasta a dyrektorem Powiatowego Urzędu Pracy w Zgierzu. Ostatecznie Zgierzaninem roku 2015 została Marta Pietra-Kędzierawska z wynikiem ponad 43 tysiące głosów. Zgierzanie docenili ją za pracę na rzecz walki z bezrobociem na naszym terenie.
Jestem w szoku. Jest to dla mnie bardzo miłe zaskoczenie.
I korzystając, że mogę kilka słów powiedzieć, chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim osobom, które złożyły na mnie głosy, a jest, tak jak widać, ich ponad 43 tysiące, więc jest to ogrom. Bardzo dziękuję za to, że osoby doceniły moje doświadczenie, moje zaangażowanie w pracę bardzo ciężką na rzecz zarówno miasta Zgierza, jak i całego powiatu zgierskiego.
Wszyscy finaliści otrzymali pamiątkowe tytuły. Dziękowali mieszkańcom za nominację i że ich praca została w taki sposób doceniona. Przyznano również 3 specjalne nagrody od tygodnika Panoramy Zgierskiej i Telewizji CENTRUM. Otrzymali je Dariusz Wójcik, Roxana Zasina i Artur Świstek.
Bardzo wyróżniony. Uważam, że cieszę się, że społeczeństwo mnie dostrzegło, chociaż zawsze robiłem coś z pasją i moja pasja powodowała to, że jestem tutaj dzisiaj. Bardzo jest mi miło, jestem zaskoczony w ogóle, że zostałem do tego plebiscytu nominowany, ale z drugiej strony miło mi, fajnie, cieszę się bardzo, że akurat tak społeczeństwo zadecydowało, że dostałem tyle głosów. Sam jestem zaskoczony i z góry wszystkim dziękuję bardzo serdecznie, naprawdę jest mi bardzo miło.
Jest to dla mnie niezwykle, myślę, też ważne, budujące w kontekście tego, co przez lata mojej prezydentury robiłam dla naszego miasta, ale też w kontekście tego, że w tym roku wygrałam plebiscyt o swoje życie, czyli wygrałam po raz drugi z nowotworem i myślę, że takiej walki i takiego zwycięstwa <laughs> no tutaj nic nie może przesłonić, a myślę też, że mogę wszystkim, wszystkim osobom, które walczą z nowotworem, czy walczą z chorobami, życzyć sukcesu i determinacji w tej trudnej walce.
Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, bo nie wiem, może to, co robię na co dzień, jest taką moją pasją życiową i dla mnie to jest sprawa codzienna, więc nie czuję się, żebym musiał być szczególnie za to wyróżniany.
Czyli zgierzanie docenili pana pasję.
No mam takie wrażenie. Zresztą zadania, które podejmuję na co dzień, są dosyć, no nie są łatwe, że tak powiem, ale ogromną satysfakcję mi sprawiają.
Naszym skromnym zdaniem tak naprawdę wszystkie te 31 osób, które zostały nominowane, dzięki swojej pracy, zaangażowaniu, wzorowej postawie zasłużyły na miano Zgierzanina Roku.
Szpecące reklamy to często zmora wielu polskich miast. W Zgierzu również znajdą się przykłady budynków, na których aż roi się od szyldów reklamowych. Pozostaje dylemat, bo z jednej strony reklama dźwignią handlu, z drugiej estetyka miasta. Jak ta sprawa wygląda w Zgierzu, sprawdzał Rafał Woźniak.
Brzydkie tablice i banery zasłaniają elewację nowo wyremontowanego budynku, szpecąc miejski krajobraz. Denerwuje się jeden z naszych telewidzów. Mowa tu o znanym wszystkim zgierzanom budynku Bogdanka, gdzie nie tak dawno przeprowadzono remont. Mieszkaniec jest zaniepokojony, że reklam z czasem zacznie pojawiać się jeszcze więcej i będzie tak jak przed remontem, czyli stare banery reklamowały sklepy, których już tam nie było.
To, co zostało zrobione, odnowione, nie powinno się tego niszczyć. Powinny być odpowiednie miejsce do reklam, a nie tam na słupach, na jakichś tam innych, prawda, no, zamieszczać, więc uważam, że nie powinno być.
Spółdzielnia mieszkaniowa w Zgierzu, do której należy budynek, stara się też wyjść naprzeciw przedsiębiorcom, którzy są umiejscowieni od tej mniej widocznej strony.
Tych firm czy najemców jest więcej. W szczególności są też tacy, którzy mają lokale od strony niewidocznej z ulicy Gałczyńskiego i no na taką prośbę, czy by nie można było umieścić we wskazanych miejscach. Dodam, że tych wskazanych przez tych najemców miejsc było dużo, dużo więcej, bo tam pomysły były różne, ale wyraziliśmy zgodę oprócz tych relingów na balustradach w dwóch miejscach w zasadzie, z tego co pamiętam, to dwa miejsca są w tej chwili zajęte. No wychodząc naprzeciw ich oczekiwaniom, no chcieliby się reklamować, ale nie przewidujemy, żeby to skala tych reklam była jakaś porażająca.
Jeśli banery reklamowe będą tak zaplanowane, aby nie zaburzyć atrakcyjności budynku, to możemy być spokojni. Patrząc z drugiej strony, reklamy są również potrzebne.
Chyba muszą być jakieś reklamy, nie?
Choćby dlatego, że pełnią funkcję informacyjną, a w Zgierzu znalazłoby się na pewno wiele lepszych przykładów niż Bogdanka, gdzie reklamy są wieszane gdzie popadnie i przez to wyglądają szpetnie.
Przed laty Spółdzielczy Dom Kultury słynął z istniejącego w placówce kółka szachowego. Teraz powrócono do tej dobrej tradycji. Organizowane są turnieje szachowe. Ostatnio miał miejsce również taki turniej. Wzięły w nim udział dzieci, młodzież i dorośli. Na wszystkich uczestników czekały upominki.
Szachy angażują myślenie krytyczne, wymagają intensywnej koncentracji i wizualizacji. Pobudzają kreatywność intelektualną oraz poprawiają umiejętności rozwiązywania problemów. Tworzą pozytywne postawy zachowań konkurencyjnych, tak twierdzi słynny rosyjski szachista Gary Kasparow. Także gra w gry planszowe, w tym szachy, to nie tylko doskonały sposób na spędzenie czasu, ale też nauka.
Umiejętność samodzielnego myślenia, zaradność w życiu, wbrew pozorom. Nie będę mówił o takich walorach znanych, że logiczne myślenie, ale przede wszystkim łatwość skupienia, łatwość utrzymania w koncentracji. To przecież jest bardzo ważne dla dzieci, między innymi w nauce.
W turnieju wzięło udział 10 zawodników w różnym wieku. Grano w trybie każdy z każdym, a czas przeznaczony na partię dla każdego gracza wynosił 10 minut. Nie zabrakło emocji, ale wszystko odbywało się zgodnie z szachowym kodeksem etycznym. Miłośnicy tego sportu podkreślają, że gra w szachy wymaga naprawdę dużego wysiłku, ale także sprawia dużo satysfakcji.
No, trochę tam wypożyczyłem książkę, bo nie miałem nic do roboty i się nauczyłem grać. Tam z internetu trochę popatrzyłem instrukcję.
A jak oceniasz w ogóle swój poziom?
No powiem tak 7 na 10. Niesamowity nie jestem, ale nie najgorszy.
Tutaj z kolegą wygrywasz, czy raczej?
Akurat przed chwilą przegrałem.
Rozwija się wtedy logika i można się wiele nauczyć, grając w szachy.
Czasami się zdarzają, że przegrywam, ale większość wygrywam.
Bierzesz też udział w innych turniejach niż tutaj na przykład?
Większość tutaj biorę, ale tak to jak są w szkole, to też.
A nie wiem, wyszło to, że sam chciałeś się nauczyć grać w szachy?
No sam tata mnie nauczył.
To jest forma rozrywki, myślę, że nie najgłupsza. Rozwija myślenie, można się trochę uspokoić od tego świata całego.
O korzyściach grania w szachy można mówić wiele. W niektórych szkołach są realizowane już projekty Edukacja przez szachy, gdzie ta królewska gra jest przedmiotem obowiązkowym. Także logiczne myślenie ma przyszłość. Bądź co bądź, ono zawsze się w życiu przyda.
Chodzenie do szkoły wcale nie musi być przykrym obowiązkiem, a prowadzone zajęcia nie muszą być nudne. Dowodem na to mogą być coraz częściej organizowane w szkołach, ale również na terenie całego Zgierza żywe lekcje biologii, ekologii, historii. W naszym mieście przyszedł również czas na żywe lekcje wiedzy o społeczeństwie. ŻYWE LEKCJE WOS-u, czyli wiedzy o społeczeństwie, to przedsięwzięcie realizowane przez Stowarzyszenie EZG w ramach projektu Wzmocnij siłę swojego głosu w partnerstwie z Urzędem Miasta Zgierza.
Żywe lekcje WOS-u jest to sposób na zaangażowanie młodzieży, żeby w sposób taki, tak jak nazwa żywa, mieli możliwość uczestniczenia w życiu urzędu, mieli możliwość partycypowania w przestrzeni społecznej, mieli możliwość wykazania się ze swoimi pomysłami, przedstawienia tych pomysłów.
W pierwszym kroku projektu uczniowie zgierskich szkół stworzyli mapę swoich potrzeb i pomysłów na miasto. Później brali udział w warsztatach poświęconych zadaniom gminy z udziałem władz miasta Zgierza. Co najważniejsze, zajęcia przypadły do gustu młodym zgierzanom.
Myślę, że takie lekcje się przydają, ponieważ wiele młodzieży nie wie, jak to wygląda od wewnątrz, nie wie, jak wygląda budżet miasta, czy miasto może sobie na to pozwolić, czy nie może. I takie lekcje się przydają, no i w praktyce, i również w umiejętnościach, tak, które nabywamy podczas nich.
Następnie każda grupa biorąca udział w projekcie wybrała jeden temat bądź problem, który warto jej zdaniem rozwiązać. W oparciu o spotkania w poszczególnych wydziałach Urzędu Miasta Zgierza oraz warsztaty prowadzone przez ekspertów z danych dziedzin, uczniowie wypracowali rekomendacje dla władz miasta Zgierza, a pomysły były różne.
Zaproponowałyśmy dwa projekty ze sobą powiązane. Jeden to zorganizowanie konkursu dla młodzieży z zbieraniem karmy, a drugi to edukator profilaktyki pogryzień.
Prezentowałyśmy Psi Park, czyli taki wybieg dla psów, żeby mieszkańcy Zgierza również mogli, ci co mają psy, mogli coś w tym Zgierzu dla tych psów mieć. Byłby to ogrodzony taki teren w parku miejskim, gdzie i by było miejsce na zabawę psów wspólną i osobną oraz część szkoleniowa, gdzie na przykład fanatycy sportu, na przykład agility, mogliby troszkę potrenować.
To wyszło z jakiejś z inicjatywy mieszkańców, czy same po prostu?
Same, bo my tak dwie w sumie mamy psy i sobie tak w domu ćwiczyłyśmy i tak.
Przeprowadzałyśmy badania, tam parę, nie, ile to było? 200 ankiet robiłyśmy i ludziom się bardzo podobało ten pomysł.
W ramach żywych lekcji WOS-u zaprezentowaliśmy projekt związany ze sprzętem sportowym w polskich szkołach, generalnie w zgierskich szkołach. Chodziło nam o wyposażenie sal gimnastycznych, lekcji WF-u i ciekawych zajęć dla naszych uczniów.
Są braki?
Tak, wyposażenie jest bardzo niewielkie, brakuje praktycznie wszystkiego i dlatego nauczyciele wychowania fizycznego proponują bardzo mało atrakcyjne zajęcia.
Realizacja tego typu przedsięwzięcia przynosi korzyści nie tylko samym uczniom, ale i władzom naszego miasta.
Jest to świetny, jak to się mówi, feedback, czyli jest możliwość poznania potrzeb młodzieży, zapożyczenia pewnych pomysłów, nie tylko budżet obywatelski, ale i taka zwrotna właśnie od gimnazjalistów, od uczniów, gdzie możemy czerpać jak gdyby z tej kopalni pomysłów i z tej bazy wiedzy i na pewno będziemy chcieli część rzeczy wykorzystać w naszej działalności.
W zadaniu uczestniczyło 8 grup młodzieży ze zgierskich gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. To działanie jest jednym z elementów projektu Wzmocnij siłę swojego głosu Obywatelskie Media EZG. Projekt otrzymał dofinansowanie ze środków Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, a żywe lekcje WOS dodatkowe wsparcie finansowe z budżetu miasta. Weekend właściwie można uznać za rozpoczęty. W związku z tym warto dowiedzieć się, co będzie się działo w najbliższych dniach w naszym mieście i z jakich wydarzeń kulturalno-sportowych warto skorzystać. Dziś znajdujemy się na placu Jana Pawła. O nadchodzącym wydarzeniu opowie nam pani Renata Karolewska.
Dzień dobry. 23 grudnia tego roku jeszcze rozpocznie się tutaj zupełnie inna rzeczywistość na tym placu. Stanie się on bardzo magicznym miejscem, w pełni oświetlonym. Ściana, którą widać za nami, będzie ścianą, na której będą odbywały się pokazy świateł. 23 o godzinie 17 w dniu otwarcia zapraszamy wszystkich mieszkańców tutaj, dlatego że będzie można wspólnie pośpiewać kolendy.
Osoby, które gorzej trochę słyszą, nie muszą się martwić, dlatego że będzie pomagała nam wszystkim tutaj grupa dobrze znana wszystkim Zgierzanom, zespół pieśni i tańca Boruta. Będą życzenia od prezydenta, będzie generalnie bardzo miła atmosfera, na placu pojawi się święty Mikołaj, pojawią się kule świetlne, pojawią się renifery, pojawi się śnieg nawet. I to wszystko potrwa do 2 stycznia 2016 roku już niestety. Ale zanim zamkniemy naszą świąteczną krainę, to czeka nas jeszcze noc sylwestrowa i w nocy z 31 na 1 stycznia tutaj, na tym miejscu również będzie pokaz fajerwerków, będzie trochę muzyki, będą władze miasta, będziemy składać sobie wspólnie życzenia noworoczne i również ta ściana za nami, ściana Urzędu Miasta rozbłyśnie ferią świateł.
Natomiast od jutra do niedzieli w hali sportowej Mosir odbywa się wystawa gołębi. W sobotę od godziny 16 do 22 w klubie Agrafka odbędzie się kolejny koncert z cyklu Znajdź w sobie anioła, podczas którego zbierane będą fundusze na leczenie chorej na raka Bożeny. W niedzielę na placu targowym odbędzie się kolejna akcja z cyklu Uprzątnij swój strych. A już we wtorek, 22 grudnia o godzinie 17:30 odbędzie się nabożeństwo światła, czyli msza święta z przekazaniem betlejemskiego światełka pokoju w parafii farnej świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zgierzu, której organizatorem jest hufiec ZHP w Zgierzu. 11 grudnia 2015 roku odbyło się nadzwyczajne zebranie delegatów Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz. Tematem zebrania było omówienie i zatwierdzenie planu przychodów i wydatków Stowarzyszenia na rok 2016. Informujemy, że przyjęty plan finansowy nie przewiduje jakichkolwiek podwyżek opłat abonentowych. Dziś w wydarzeniach to już wszystko. Zaraz po nich zapraszam na moją rozmowę z księdzem Andrzejem Chmielewskim, proboszczem parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny w Zgierzu, czyli program w Centrum Uwagi. Tradycyjnie zachęcam także do oglądania nas w internecie poprzez naszą stronę, serwis YouTube oraz Facebooka. Na kolejne wydarzenia zapraszam w poniedziałek, jak zawsze o 18:30. Życzę udanego weekendu. Pozdrawiam.